Idziemy na jakąś super odległą kratkę na Nether Roofie, więc no. Tylko teraz w którą stronę to się... Tam, dobrze. Idziemy na super odległą kratkę, więc tak wam od razu mówię. No bo szczerze pewnie bym sobie zrobił jakoś super daleko bazę. Bo to jest mój pomysł. Tutaj sobie ten. I idziemy. I to jest tyle, co raczej będziemy na tym streamie robić. Możliwe, że nie wiem, coś tam jeszcze zrobię. Ale no, to raczej będzie to. I zapraszam was, żebyście mi dali subka, bo mam na tym serwerze rangę minimedia. Co prawda jeszcze jej nie dostałem, ale za niedługo powinienem dostać, więc no. Tak 3000 to powinno być, nie wiem, 5000 wstawię. Nie. Będę musiał wyłączyć, jak już będę w overworld. Aha, bo ja... Nie wiem, 2,5 tysiąca starczy, wiecie? Ja już się przygotuję. I to powinno być... Teraz tutaj idziemy tak. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Okej. Jakie to będą kordy? 0, 2, raz. 20 tysięczna kratka. Albo mam pomysł, co możemy zrobić. To pójdziemy na home po prostu rano. Jesteśmy na 20-tysięcznej kratce, co prawda, ale po prostu pójdziemy na home, bo to jest tyle, co można zrobić. Chwila.
Dobra, jesteśmy w mojej bazie. To jest tak na razie wygląda moja baza i będę powiększać tą farmę. Tego. A więc teraz robimy tak. Ja idę. I teraz tak, musimy... Ja sobie wyjdę szybko. Wow, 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 wow. O nie, o nie, o nie. Wow, o kurde. A więc teraz robimy. Ja idę. I teraz tak, musimy. Ja sobie wyjdę szybko. Wow, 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 wow. O kurde. A, nie było dobrze. Oby nikt nie był na streamie. To jest pierwszy raz jako coś takiego, proszę. Dobrze. Wow. Nieźle, żebym się wkopał, nie? Kolejny cave'ik i iron. Aha! Chwila, co się stało? Ironek. Myślę, że tak staka irona mi starczy, wiecie. Tutaj irona potrzeba troszkę dużo, bo raczej pewnie zrobię gdzie indziej, zrobię jeszcze jakąś gigantyczną, taką super dużą, wiecie, bazę. A na razie ta, którą mam, no nie jest za dobra, ale nagram sobie nowy filmik, wiecie. Jak to się stało? O.
Dobra, tyle. 25. Diaksy? Aha! Diaksy, nice. I takich. No, a w sumie sobie ogarnę enchanting. Fajnie by było. Nie. Aha! Tu jest. Nie gadajcie, że to jest spawner z baby zombie. I co tu mamy? Quick charge jakiś. Czy to jest spawner baby zombie, czy zwykłych zombie? To jest teraz pytanie, bo jeżeli to jest spawner zombie, to jest super, to mamy super dobrze, nie? No patrzcie na to. Przepraszam. Ile? 40. Tak, to jest spawner zombie, jest. O, to łatwiutko, nie? Dobra, weź skop to. I skop to. Widzowie, was przepraszam, muszę skończyć niestety streama, bo chcę zobaczyć kordy, a nie mogę bez tego.